Jak rozpoznać wiedźmę? No wiedźmy są po prostu brzydkie. I tyle. Są niewymiarowe, nie mają figur. No to już dawno Bóg pokarał przecież to badziewie. Tak. Bóg Ojciec. Bo się pchały na siłę. I robiły różne głupoty. Coś jeszcze miałem na temat tego badziewia powiedzieć. Aha. Gdzie nie pójdą, to robią syf. I nie sprzątają po sobie. Zostawiają śmieci na środku pokoju. No, mają wszyscy kurwa odpowiedź już. Co to jest? Co to jest wiedźma? Wiedźma to jest taka kurwa, która... Bo to są kurwy, które kpią z Boga, podsyłają właściwie podsyła ta kurewka Sokołowska, podsyła innych ludzi. Tu z jednej strony kpi z Boga, a z drugiej strony podsyłała jakieś swoje koleżanki i próbowały ściągać energię jakąś. Tu z jednej strony próbowały ściągać energię i biegają za ludźmi, którzy biegały właściwie za ludźmi, którzy mieli jakąś mocniejszą energię i kpili z takich ludzi, którzy z aniołów ludzkich, którzy reprezentują Boga Najwyższego, a tutaj biegają jak te ostatnie kurewki, żeby biegały. O, tak, biegały. Żeby ściągnąć energię. Przecież to jest szmaciarstwo zwykłe. Brak honoru, brak po prostu klasy jakiejkolwiek. Zostawianie śmieci na środku pokoju. No bo to są śmieci ezoteryczne. No, bo człowiek normalny zachowuje się z kulturą i sprząta po sobie. No ale wiedźmy nie, no bo to są kurwy zwykłe. No i nic więcej, no bo co? To jest kurestwo, którego nie należy się bać, bo one nie mają żadnej mocy, nigdy nie miały i nigdy mieć nie będą. No takich słów trzeba użyć na kurestwo po prostu zwykłe. Tu się śmieją z Boga, tu to, tu tamto, a tu podsyłała jakieś swoje koleżanki. Głupia szmata.